Nazywam się Krzysztof Baliński. Byłem długoletnim pracownikiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych, w tym ambasadorem Rzeczypospolitej w Syrii i w Jordanii. Jestem także autorem y, tej książki, Polska i Polin. Zachęcam do kupowania tej książki, a także innych moich książek w wydawnictwie Capital Book. No i zachęcam do linkowania nagrania, które za chwilę do Państwa wygłoszę. Ursula von der Leyen zamieściła na Twitterze wpis. Wszyscy pasażerowie mają prawo dolecieć do Wilna. Wpis nie okazał się zbyt ostry, ponieważ do Wilna nie dolecieli wszyscy pasażerowie. Chodziło o pasażerów zatrzymanego na lotnisku w Mińsku samolotu linii Ryanair. Do ofensywy przystąpił też prezydent Andrzej Duda. Też wpisem na Twitterze oświadczył, konieczne jest zdecydowane działanie wobec reżimu białoruskiego. Wcześniej reżim białoruski pognębił także premier Mateusz Jakub Morawiecki, przydzielając piękną willę w Warszawie na Saskiej Kępie. Polski premier, zarówno wpis polskiego premiera, jak i polskiego prezydenta nie okazał się zbyt skuteczny. Ale wygląda na to, że obaj mieli nadzieję, że Łukaszenko z polskim premierem i z polskim prezydentem żartów nie ma. Obrady szczytu Unii Europejskiej zwołane na życzenie czy prośbę polskiego premiera zostały do tego stopnia utajnione, że uczestnikom obrad nawet nie pozwolono wnieść na salę obrad telefonów komórkowych. Na drugi dzień Charles Michel, przewodniczący Rady Europejskiej, przedstawił sankcje. K E, czyli Komisja Europejska, podejmuje pracę nad daleko idącymi sankcjami wobec reżimu białoruskiego. Sankcje y, towarzyszyła temu y, pogłębiona y, analiza niektórych uczestników y, szczytu, że Putin został postawiony przed wyborem. Albo ustąpi, albo będą na niego nałożone twarde sankcje. Na szczycie ostre, bardzo ostre oświadczenie złożył także szef unijnej dyplomacji, który oświadczył: w tej sprawie należy przeprowadzić międzynarodowe dochodzenie. Polska nie czekała na to międzynarodowe dochodzenie i wszczęła własne. Prokurator generalny, yy, yy, zrobił to prokurator generalny, ale yy, prokura- i dla prokuratora generalnego było oczywiste, łatwe i niezwykle proste. Wezwie prezydenta Łukaszenkę do Warszawy na, w charakterze świadka, postawi mu zarzut, aresztuje Łukaszenkę, wyjmie z willi na Saskiej Kępie Swietłanę Cichanouską i mianuje ją prezydentem Białorusi, no i wszyscy będą zadowoleni i rozpłaczą się ze szczęścia. Pozostał tylko jeden szkopuł, jak doręczyć Łukaszence wezwanie na przesłuchanie. Śmiać się czy płakać, tak można by podsumować te kilka zdań na temat ostrej reakcji Europy na zatrzymanie samolotu. Nikt na szczycie nie doszedł do konkluzji, do oczywistej konkluzji, że Putin po wyborze stefyrczałego Bidena do Białego Domu testuje Europę, testuje Zachód. Także Łukaszenko przekazał Europejczykom i Amerykanom jasny przekaz. Co mi możecie zrobić? I rzeczywiście wszyscy wymienieni pokiwali palcem w bucie, wypocili kilka wpisów na Twitterze i zapowiedzieli, że rozważą konsekwencje. Czy Putin mata, maczał w tej sprawie palce? Nie wiemy, ale do ośmieszenia Unii Putinowi nie był potrzebny, nie był, do ośmieszenia Unii nie był potrzebny Putin. Wystarczył sam Łukaszenko. Jakie wnioski z tego wszystkiego możemy wyciągnąć? Wnioski oczywiście dla Polski, dla siebie, że w razie zaognienia się sytuacji międzynarodowej, w razie pojawienia się w Europie kryzysu w stosunkach z Rosją, możemy liczyć tylko na tweety i bazgroły po chodnikach i pozostaje nam tylko modlić, żeby te bazgroły miały jakąkolwiek moc twórczą. Skąd bazgroły na chodnikach? Otóż kilka miesięcy wcześniej, po zamachu terrorystycznym islamistów, Działacze, aktywiści, urzędnicy Komisji Europejskiej kredkami malowali na chodnikach przed siedzibą Komisji Europejskiej hasła precz z terroryzmem. Sytuacja o tyle wygląda źle, a nawet gorzej niż zakładaliśmy, polega także na tym, że w Stanach Zjednoczonych dzieją się bardzo niepokojące rzeczy. A Stany Zjednoczone to dotychczasowy, najważniejszy sojusznik strategiczny Polski. Otóż narastają problemy z samolotem F trzydzieści pięć. Oprócz kilkuset defektów technicznych i, i zagrożone są terminy dostaw. A Pentagon wykrył osiemset błędów w oprogramowaniu tego samolotu, mogących skutkować śmiercią pilota. Tymczasem producent samolotu F trzydzieści pięć, koncern Lockheed Martin, wysłał trzydziestu członków swojego zarządu, w tym odpowiedzialnego za program F trzydzieści pięć dyrektora, na kurs krytycznej teorii rasowej. Jak mówi program tego kursu, dla poznania i zdekonstruowania białej uprzywilejowanej kultury. Przeciekły także informacje, że podobne kursy są prowadzone dla innych producentów amerykańskiego uzbrojenia, między innymi Boeinga, a także dla firmy zajmującej się konstruowaniem broni atomowej oraz firmy zarządzającej rurociągiem Colonial Pipeline. Pipeline, przepraszam. Do otrzeźwienia nie doszło nawet wtedy, gdy na wymieniony przeze mnie rurociąg Colonial Pipeline hakerzy dokonali zamachu. I w każdym bądź razie zamach ten spowodował, że całe wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych zostało odcięte od dostaw paliw. W tym miejscu trzeba się też zapytać, ponieważ zakupiliśmy kilkadziesiąt sztuk samolotów F trzydzieści pięć, czy zasadnym było wydanie na te samoloty sześćdziesięciu miliardów złotych plus dwudziestu miliardów złotych na cztery baterie Patriot, które wystarczą do ochrony Belwederu i okolicznego parku lub miasta wielkości Pcimia. Wracając do kursu. Kursantów przepytywano, Z czym kojarzą ci się słowa Aryjczyk, Ku Klux Klan, rasista? Wreszcie kazano im wygłasać, recytować e, następującą mantrę. Jestem uprzywilejowanym białym mężczyzną. Krótko mówiąc, największa amerykańska firma zbrojeniowa wysyła na reedukacyjny kurs swoich menedżerów, którzy y, powinni się zajmować y, produkcją czy budowaniem odrzutowców w ramach wartego tysiąc siedemset miliardów dolarów programu, a zamiast tego na obozie reedukacyjnym zajmują się odpokutowywaniem swoich rasistowskich grzechów. Kolejny bardzo charakterystyczny epizod czy wydarzenie. Tworzymy historię, ogłosił weteran wywiadu amerykańskiej marynarki wojennej, informując o skompletowaniu pierwszej załogi helikoptera złożonej wyłącznie z pederastów. Na te, na te słowa, na to oświadczenie emerytowany generał armii amerykańskiej, były podsekretarz stanu w, ministerstwie, w sekretariacie obrony za czasów prezydentury Busha, zapytał, a jaki to ma związek z gotowością bojową armii amerykańskiej? Na pytanie to oczywiście nie dostał odpowiedzi. I tu przypomnijmy, że Trump, Donald Trump zakazał osobom transpłciowym służby w wojsku amerykańskim, a pierwszego dnia urzędowania w Białym Domu Joe Biden zakaz ten uchylił. Krótko mówiąc, yy, oświadczenie to, tworzymy historię, wywołało także reakcję innego generała, a konkretnie admirała, emerytowanego admirała floty amerykańskiej, który powiedział w ten sposób, że w ciągu najbliższych dziesięciu lat koszty takich innowacji w armii amerykańskiej wyniosą trzy i siedem dziesiątych miliarda dolarów. To jest więcej niż wartość niszczyciela. A więc zamiast niszczyciela marynarka ameryk- wojenna amerykańska otrzymuje pederastów i lesbijki. Ale to nie wszystko. W ramach zwalczania tak zwanego wewnętrznego ekstremizmu Pentagon wdraża pilotażowy program inwigilowania mediów społecznościowych pod kątem wpisów, które zamieszczanych przez personel wojskowy. Dla ominięcia bariery, bariery konstytucyjnej, chodzi o tak zwaną drugą poprawkę konstytucji amerykańskiej, robi to prywatna firma Babel Street.
I tak w ramach tego pilotażowego programu z armii amerykańskiej wyrzucono na bruk oficera sił kosmicznych Space Force, którego ekstremizm polegał na tym, że sprzeciwiał się ideologicznym czystkom w armii amerykańskiej, że uważał i, i krytykował tezy Departamentu Obrony, że biali to wrodzone diabły, a także sprzeciwiał się oskarżeniom, że jesteś ekstremistą, nawet gdy mówisz, że nim nie jesteś. Miał też czelność powiedzieć, że udział w marszach na rzecz równouprawnienia seksualnego nie jest wystarczającą rekomendacją i kwalifikacją do obsługi systemu antyrakietowego Patriot. Zagrożenia dla Polski idą także ze strony Unii Europejskiej. Bo czymże jest program, czy właściwie uchwała Parlamentu Europejskiego na temat Europa, strefa L G B T, jeżeli nie czymś w rodzaju uchwały Kominternu. I wreszcie zagrożenie przyszło także ze strony naszego premiera, czy premiera naszego rządu. Otóż Mateusz Morawiecki jesienią tego roku przywiózł z Brukseli tak zwany Fundusz Odbudowy, który w sposób ewidentny stanowi zagrożenie dla naszej i suwerenności, i dla naszej gospodarki. Żeby nie krytykować tylko i wyłącznie będących obecnie przy władzy ludzi, to przyznać też trzeba, że za Tuska byliśmy na drodze demontażu państwa, armii, policji, aparatu skarbowego, sądów. To prawda, że za Tuska rządziła w Polską hołota, żule, złodzieje, a w polityce zagranicznej byliśmy pasem ziemi niczyjej między Rosją a Niemcami. Ale i prawdą jest, że gdy PiS czy Zjednoczona Prawica doszły do władzy w dwa tysiące piętnastym roku, to Jarosław Kaczyński obiecał, że rozliczy wszystkie afery. I obietnicy dotrzymał. Żadna afera nie została rozliczona, żaden problem nie został wyjaśniony. Twardzielem natomiast prawdziwym PiS i Jarosław Kaczyński okazał się wobec Wczoraj wobec restauratorów, właścicieli restauracji, którzy próbowali te, i hoteli, którzy próbowali te restauracje i hotele otworzyć. Dzisiaj jest prawdziwym twardzielem w stosunku do hodowców zwierząt futerkowych i fryzjerów i wiernych, bo przecież nie pozwalał wiernym wchodzić do kościołów. Natomiast y, niezwykle słaby okazał się wobec swoich y, prawdziwych przeciwników, na przykład wobec komisarzy Unii Europejskiej. Krótko mówiąc, PiS i Kaczyński są silni wobec słabych i słabi wobec silnych. Nad Polską, tak mi się wydaje, że przytaczając te kilka wydarzeń, faktów, oświadczeń, mogę stwierdzić, że nad Polską gromadzą się czarne chmury. Nord Stream, Baltic Pipe, Turów. To wszystko jest rzucanie Polski na kolana. Nasuwa się także innego rodzaju refleksja. Widzimy bardzo duże podobieństwa między obecną sytuacją i sytuacją z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Bo, bo co mamy? Tak jak wówczas, tak dziś mamy blitzkrieg, czyli zaskoczenie. Tak jak wówczas, tak dziś armia jest w pół drogi modernizacji i nie ma żadnych sojuszników. Zachód jest niezdolny do działania, a Ameryka, tak jak za Roosevelta, staje się powoli, dzień po dniu, kryptokomunistyczna. Gdy do Białego Domu wprowadził się Joe Biden i gdy gramoląc się do samolotu kilkakrotnie wywinął koziołka, w Warszawie nie zapaliło się czerwone światełko. Do wyczynów Bidena należy także dorzucić postępowanie Chin. Otóż podczas pierwszego kontaktu, pierwszych rozmów amerykańsko-chińskich na Alasce, Chińczycy uciekli się do repertuaru Sowietów, mówiąc, a u was w Ameryce też biją murzynów. Uciekli się także do słów, do repertuaru samego Bidena, który mówił, U S A są rasistowskie.
Rozmowy zakończyły się tym, że strona amerykańska poległa poprzez użycie przez Chińczyków ich własnej broni. Ale Bidena kiwają nie tylko Chińczycy. Niemcy i Rosjanie dostali od Bidena zgodę na dokończenie gazociągu Nord Stream. Duńczycy z powodu troski o myszy polne i nietoperze wstrzymali czy wycofali zgodę na budowę rurociągu Baltic Pipe Line. Berlin skłóca się, skłócił nas z Czechami. Nieprzypadkowe też były niedawne słowa jednej z komisarz Unii Europejskiej, że Polska powinna być zagłodzona finansowo. Co z tego wynika? Wynika z tego, że o Polsce będą decydować Niemcy i Rosjanie. No a Chiny? Chiny spokojnie przyglądają się miotającej się w konwulsjach administracji amerykańskiej, pogrążonych w konfliktach rasowych Stanom Zjednoczonym, zadłużonym w dodatku po uszy. W takiej sytuacji co powinniśmy robić? Czy załamać ręce i poddać się? Nie. Wszystko nie zostało, nic jeszcze nie zostało do końca rozstrzygnięte i można jeszcze temu zapobiec. W jaki sposób? Moim skromnym zdaniem, po pierwsze, wzmocnić swój potencjał, także gospodarkę i przemysł zbrojeniowy, żeby był kołem zamachowym gospodarki, bo dziś to jesteśmy hurtownią niemieckich towarów. W tym kontekście można by też złośliwie powiedzieć, czy zasadnym było kupowanie za jeden miliard dolarów bez przetargu i bez transferu technologii tureckich dronów przy użyciu argumentu, że drony te spisały się doskonale wobec ormiańskich chrześcijan w, w Karabachu. Bo taki argument, czy trzymając się takiej logiki, to mówi, że trzeba było kupić drony, rakiety od Hamasu, bo przecież Hamas przez cały pełny tydzień pogonił czy poganiał Izraelczyków do piwnic i schronów.
Jeszcze raz, na naszej szyi zaciska się geopoli- zaciskają się geopolityczne kleszcze. Trwa wyludnienie Polski, trwa celowy proces obniżania poziomu wykształcenia i kwalifikacji, czego ukoronowaniem jest poziom tegorocznej matury. Wcielany jest w życie pomysł na Polaka, białego murzyna. Krótko mówiąc, budowa państwa z dykty trwa. Ale trwa, czy powinna trwać też walka o Polskę? I od nas zależy, o jaką Polskę i dla kogo. Nic jeszcze nie jest przesądzone, nic nie jest rozstrzygnięte. Przed polską klasą polityczną egzamin z lojalności wobec państwa polskiego, a przed nami, przed Polakami budowa elit państwowych zdolnych do prowadzenia suwerennej polityki zagranicznej, zawierania korzystnych sojuszy, szukania przyjaciół blisko, a wrogów daleko, wyzwalania się z doktryny Bartoszewskiego Polska to brzydka panna do wydania. A tak na koniec i tak w ogóle, żeby mieć suwerenną politykę zagraniczną, trzeba mieć Ministerstwo Spraw Zagranicznych, a nie atrapę ministerstwa. No i fajtera za ministra obrony narodowej, a nie faceta o wyglądzie przedszkolanki. Dziękuję.